Witajcie smakosze! Dzisiaj na obiad zrobię kotlety mielone. Będą to kotlety z pieczarkami. Danie proste, a zapewniam, że bardzo smakowite. Przygotowałam mięso mielone z łopatki wieprzowej, do mięsa pieczarki, które będę podsmażać na cebuli z czosnkiem. Do podsmażania będzie potrzebny olej i masło. Do mięsa dodam także jajka, posiekany koperek, tartą bułkę, którą namoczę w mleku. Będę mięso przyprawiać pieprzem i solą, otaczać w tartej bułce, no i smażyć na oleju z masłem. Wszystkie składniki oraz ich proporcje jak zawsze znajdziecie w opisie pod filmikiem. Tartą bułkę zalewam ciepłym mlekiem i zostawiam, żeby spęczniała. Cebulę pokroję na kostkę, a czosnek zmiażdżę i posiekam. Cebulę z czosnkiem odstawiam i zaraz będę tarła pieczarki. Pieczarki potrę na tarce o grubych oczkach. Patelnię lekko podgrzałam, wlewam trochę oleju i dodaję masło. I czekam, aż masło się rozpuści. I teraz wrzucam cebulę i przesmażę ją do zeszklenia. Cebula straciła swoją surowość, dodaję teraz czosnek i potarte pieczarki. Pieczarki puszczą płyn, więc będę podsmażać, aż ten płyn odparuje.
Moim zdaniem pieczarki są już dobrze usmażone, teraz muszą wystygnąć. W czasie, gdy pieczarki stygną, dodaję do mięsa namoczoną tartą bułkę, posiekany koperek, dodaję trochę soli oraz pieprzu. I wstępnie mogę to mięso z tartą bułką, koperkiem, solą i pieprzem wymieszać. Pieczarki wystygły, dodaję je teraz do mięsa. Mięso z pieczarkami teraz dokładnie wymieszam. Po dokładnym wymieszaniu mięso smakuje. Super, na surowo świetnie smakuje. I teraz dodam do masy mięsnej jajka. I ponownie mięso dokładnie wymieszam. Mięso jest dobrze wyrobione, więc teraz będę formować kotlety. Przygotowałam sobie zimną wodę. Będę w niej zwilżać dłonie, żeby się mięso do dłoni nie przyklejało. I będę formować niezbyt duże kotlety. I tak aż do wyczerpania całej masy mięsnej. I ostatni. No i teraz możemy je smażyć. I na patelnię leję olej. Do oleju dodaję masło. I wkładam nasze kotlety. I teraz będą się smażyły z obu stron na rumiano.
No, bardzo ładne, rumiane. I smażymy drugą stronę. Usmażone kotlety zdejmuję na talerz. Na patelnię dodam masło i trochę oleju i zaraz będę smażyć drugą partię kotletów, bo wyszło mi ich jedenaście. Kotlety mielone z pieczarkami najlepiej smakują z frytkami i surówką. Są miękkie, soczyste. Mm. No i bardzo mi smakują. Dzięki przesmażonym z cebulką pieczarkom mają świetny smak pieczarkowo-koperkowy. Mm, nic dodać, nic ująć. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.